Witam was, z tej strony Makintosh, a przed wami kolejny odcinek serii Let's Play Rayman Legends na konsolę Nintendo Wii U. Jak zapewne zauważyliście, jesteśmy teraz znowu Raymanem, a nie jak przed chwilą Sybillą. Postanowiłem znowu zmienić postać, ponieważ... Ech, Riding to the Storm. Poziom, który, no, będzie znowu rozgrywany na moim ulubionym komarze. No i niestety, kurczę, słuchajcie, zauważyłem pewną rzecz, to znaczy yy, to, że ze względu na to, iż yy, księżniczki barbarzyńskie są postaciami raczej lekkimi, no to może nastąpić coś takiego jak przy poprzednim moim podejściu do yy, innego odcinka, ano dokładniej wystąpi coś takiego, że nie do końca będę w stanie zapanować nad, yy, słuchajcie, lataniem tego komara, z tego względu, że yy, no niestety, ale niestety, ale słuchajcie, yy, no steruje się komarem zdecydowanie inaczej innymi postaciami. To trzeba przyznać, że yy, to Ubisoft zrobił dobrze i to oznacza, że faktycznie to wiele osób też wskazuje, tak to powinienem powiedzieć, to wiele osób wskazuje na to, iż w grze, w grze miał się, słuchajcie, pojawić ten taki system latania, że mieliśmy tak naprawdę wsiąść za stery komara albo czegoś takiego podobnego, no i wykorzystać to, słuchajcie, do latania, do przechodzenia kolejnych poziomów i w ogóle, że takie poziomy, wiecie, z lataniem miały się y, pojawić, ale z jakichś względów się nie pojawiły. No i niestety pozostało nam do zabawy tylko to, co teraz y, widzicie, czyli tak naprawdę y, poziomy powtórkowe z Raymana Origins. I niekoniecznie można powiedzieć, że to jest dobre rozwiązanie z tego względu, że e, słuchajcie, że tak naprawdę mm, mnóstwo poziomów e, wyciętych mogło nam dostarczyć zupełnie innego, wiecie, innego doświadczenia, zupełnie co innego miało być. E, to nie miało być nic, co już widzieliśmy, a dostaliśmy w końcu więcej tego, co już no, raz, najprościej po prostu mówiąc, widzieliśmy, czyli po prostu dostaliśmy więcej poziomów z Back to Origins. No i W dalszym ciągu spór jest o to, czy to było dobre, że dostaliśmy, że dostaliśmy tych poziomów więcej, czy jednak faktycznie lepsze by było, gdyby oryginalny, gdyby było więcej oryginalnego, słuchajcie, kontentu w grze. No i ten spór toczy się tak naprawdę o to, yy, o to tak naprawdę się, słuchajcie, toczy, yy, kto chce mieć de facto rację w czasie, yy, w czasie istnienia yy, gry Rayman Legends. Czy rację mają ci, którzy, którzy, którzy już w Raymana Origins grali, czy ci, którzy dopiero zamierzają zagrać w Raymana Legends i przy okazji zapoznać się z Raymanem Origins i może do niego zasiąść. To jest takie, tak jak mówię, to jest taki spór, który ciężko rozstrzygnąć, bo każdy ma tak naprawdę rację i ja widzę rację tych osób, które w Raymana Origins nie grały. Rację mają taką, że e, no, dostają bonus właśnie w postaci yy, kontentu z gry, której nie mieli jeszcze okazji zagrać i może właśnie przez zobaczenie tego kontentu skuszą się, aby, yy, aby w ogóle zajrzeć do tej gry, bo nie jest powiedziane, że yy, wiecie, że Rayman Origins yy, był doskonały i że wręcz wymagane jest zagranie w niego. Jeżeli ktoś nie widzi potrzeby grania w Raymana Origins, no to w tym momencie ma idealny, że tak powiem, moment, żeby zdecydować się, czy chce zagrać Raymana Origins, czy raczej pozostanie przy Raymanie Legends i tym, co Rayman Legends ma do zaoferowania, bo słuchajcie, no, gry się zdecydowanie różnią. Nawet ten, że tak powiem, styl graficzny może komuś nie przypaść do gustu, bo na przykład bardziej będzie mu się podobał styl graficzny Legends, a kiedy zasiądzie do Origins, no to nagle okaże się, że magia prysła i tak naprawdę nie ma o czym gadać, bo gra już mu się nie podoba, bo, bo tak jak mówię, no, yy, straciła appealing, że tak powiem, dla tego gracza. Po prostu przestała mu gra podchodzić od strony graficznej. A tak, słuchajcie, się też może zdarzyć. Ja znam osoby, które rzeczywiście bardzo mocno przykładają uwagę do tego, jak gra wygląda, a nie jak się w tą grę gra. I takie osoby właśnie staram się przekonać do tego, że yy, nie wszystkie gry, które, yy, które tak de facto yy, nie wyglądają ładnie, nie są warte zagrania, wręcz przeciwnie, jeżeli gra ładnie nie wygląda, to najprawdopodobniej rekompensuje to w jakiś yy, sposób.
tak aby można było się z niej bardziej, o wiele bardziej cieszyć, yy, przymykając oko na jakieś usterki drobne, yy, graficzne. Ja w taki sposób na przykład odbieram pierwszego, yy, pierwszą część, słuchajcie, yy, no, gry Prototype. Gra Prototype naprawdę była bardzo, bardzo fajna. Bardzo miło mi się w nią grało, ale no tak jak mówię, no kurczę, yy, sporo w tej grze, w tej grze nie domagało. Silnik był... Silnik graficzny, że tak powiem, był taki sobie, ale gra rekompensowała to naprawdę godzinami zabawy i naprawdę fajnymi rozwiązaniami, jeżeli można tak to nazwać, bo to nie była kolejna gra właśnie w stylu, słuchajcie, Assassin's Creed. Tam było mnóstwo rzeczy tak naprawdę dołożonych od siebie. Ta gra mnóstwo rzeczy od siebie dokładała i to był, słuchajcie, jej, że tak powiem, to była jej ta, ten główny atut, za który ja ją ceniłem. I tak jak mówię, w ogóle nie przeszkadzało mi to, że gra no nie domaga graficznie, bo aż tak bardzo mi to nie przeszkadzało. Tak naprawdę bardziej skupiałem się, słuchajcie, na samym gameplayu, na tym elemencie gameplayowym i na historii, która momentami też była powtarzalna, jasne, przyznaję, ale grało się fajnie. Grało się fajnie i naprawdę bardzo dobrze gra maskowała te swoje takie, że tak powiem, niedociągnięcia. A tych niedociągnięć było sporo. I umówmy się tak, że gra jest warta zagrania, ale nie jest jakimś super mega hitem, jest fajna. Jest bardzo fajna. Jeżeli nigdy w nią nie graliście, to zachęcam was do zagrania. Szczególnie, że teraz, kiedy ja jeszcze to nagrywam, pewnie wy już tego nie zobaczycie, ale zapewne na jakiejś wyprzedaży Steam, która wkrótce będzie, będziecie w stanie sobie tą grę za naprawdę grosze kupić, a jeżeli nawet nie, to G-, G dwa A albo nie wiem, jakakolwiek strona z wyprzedażami gier. Jest tego naprawdę mnóstwo w internecie. Keje kropka p l, Fabryka Kluczy. Naprawdę znajdziecie mnóstwo stron, gdzie za dość małe pieniądze można y, zgarnąć mnóstwo fajnych, fajnych, słuchajcie, gier, które no niekoniecznie już znajdziecie w wersji fizycznej. Ja akurat jestem dość szczęśliwą osobą momentami i z racji tego, że kolekcjonuję gry, no to słuchajcie, bardzo się cieszę z tego, że w ostatnim, można powiedzieć, momencie udało mi się, słuchajcie, znaleźć wersję premierową gry płytową i powiem szczerze, że bardzo, bardzo byłem wtedy zadowolony z tamtego zakupu, a zakupiłem go będąc jeszcze, studiując jeszcze, słuchajcie, w Toruniu i była to ostatnia gra tak naprawdę, yy, którą, yy, ostatnia sztuka tej gry, która znajdowała się w tamtym czasie w bodajże MediaMarkcie albo Saturnie, nie pamiętam, gdzie to teraz kupiłem i kupiłem ją za też przyzwoite pieniądze, bo była to po prostu ostatnia sztuka. Kupiłem ją sobie w prezencie na gwiazdkę, która się wtedy zbliżała, no i wszyscy byli zadowoleni, bo od razu mogłem powiedzieć, że y, mam dla siebie prezent, y, który sam sobie zrobiłem i cieszyłem się z tego i to nawet, słuchajcie, bardzo, ale to bardzo. Okej. Skończę tego glę-, skończmy to ględzenie, zdrapmy dwie zdrapki, zobaczmy, czy mamy szczęście, czy nie. Ale jak na razie dostaliśmy tylko e, tinsy, tfu, tinsy, lumki, które niekoniecznie do szczęścia są mi potrzebne. Risky Ruin odblokowało nam się, czyli kolejny poziom w, mm, w, w, w świecie Morza Szczęśliwości, tudzież w obrazie Morza Szczęśliwości. Powrotu do Morza Szczęśliwości. Eee. Ciężko mi powiedzieć teraz, jakby to można było, słuchajcie, nazwać tak ładnie i składnie, bo niestety, ale mm, tak jak wiecie, no, nie miałem okazji w Raymana Legends y, y, zagrać na wersji, no, polskiej, w języku polskim. No i słuchajcie, y, jeżeli, bo często ktoś mówi, że o, to sobie kup, ale ja nie widzę, słuchajcie, w tym momencie, mm, że tak powiem, tego powodu, dlaczego miałbym sobie kupić polską wersję Raymana Legends na P C, powiedzmy. Po co? Żeby porównać port. Jestem świeżo, słuchajcie, świeżo gram w tą grę i tak naprawdę nie widzę jeszcze sensu kupować sobie yy, właśnie nową wersję Raymana Legends, że tak powiem, bo yy, ja bym, ja to zrozumiem, że jakiś czas pogram sobie w tego Raymana Legends, skończę i będę chciał kiedyś do niego wrócić i niekoniecznie będę chciał wrócić do wersji na Wii U, może będę chciał, słuchajcie, wrócić do wersji, nie wiem, pecetowej, żeby zobaczyć sobie, jakie się pojawiły różnice w tych portach. No i fajnie by było mieć tą wersję pecetową, ale nie wiem, kiedy to nastąpi, więc nie widzę nawet, yy, wiecie, sensu kupowania tej wersji w tym konkretnym momencie. To nie jest tak jak z starymi, słuchajcie, Raymanami, że Każda wersja różniła się znacząco od y, y, pozostałych wersji gry i że tak naprawdę, i że tak naprawdę jeżeli chciało się zobaczyć, jak Ubisoft potraktował Raymana dwójkę na różnych platformach, to trzeba było zagrać w wersję na wszystkich platformach. I dlatego też ja na przykład posiadam w swojej kolekcji wszystkie wersje, że tak powiem, znaczące. Co rozumiem przez znaczące? Ano takie, które mają dość duże różnice względem innych portów tej samej gry. Czyli nie wiem, ja na przykład nie widzę sensu, ktoś mi powiedział, że powinienem sobie kupić Assassin's Creed'a Brotherhood na PlayStation trzy tylko po to, aby rozegrać sobie misję, jedną misję, czyli bodajże tą misję z Kopernikiem, która jest ekskluzywem dla wersji PlayStation trzy. Okej, czy jest jeszcze jakiś inny powód, dla którego miałbym zagrać wersję na P S trzy? Bo jeśli nie, to, to po co? To, słuchajcie, to jest właśnie takie pytanie, po co mam zagrać w jakąś grę na innej platformie, jeżeli nie ma jakichś większych różnicy? Jasne, słuchajcie, na przykład kupiłem Assassin's Creed'a trójkę w wersji pecetowej tylko po to, słuchajcie, aby, aby zagrać w ten dodatek podzielony na trzy części, czyli w Tyranię Króla Waszyngtona. No z tego powodu zrobiłem to, że tak naprawdę wersja pecetowa tego dodatku kosztuje śmiesznie mało, bo ja kupiłem wersję pecetową gry za kilkanaście złotych, dosłownie, z przesyłką wyszło mnie niecałe dwadzieścia złotych, tak mówiąc szczerze. No i co się okazuje? No i okazuje się, słuchajcie, że Tyrania Króla Waszyngtona, wszystkie trzy części, dodatkowo zakupione, wyszły mnie za niecałe tam pięćdziesiąt złotych, powiedzmy sobie. No i co się okazuje? No i okazuje się, że gdybym to samo chciał zrobić z wersją na PlayStation trzy, to musiałbym za wszystkie trzy części Tyranii Króla Waszyngtona zapłacić coś około, e, słuchajcie, e, stu dziewiętnastu e, złotych, więc dlaczego ja mam płacić za dodatek do gry, który jest jak, w jakimś stopniu znaczący fabularnie, mnóstwo kasy tylko dlatego, że mam grę na platformie, y, która, no, że tak powiem, gdzie gra kosztuje zdecydowanie więcej, bo to jest utrzymanie platformy, y, inne szmery, bajery. Jasne, ja to rozumiem, jeżeli gra jest jakimś ekskluzywem i w tym momencie, y, wiecie, y, właśnie tym chcemy przyciągnąć graczy, ale no kurczę blade, dlaczego ja mam płacić, tak jak już wspomniałem, dlaczego ja mam, słuchajcie, zapłacić sto dziewiętnaście złotych, skoro nawet na bodajże Xboxie trzysta sześćdziesiąt to kosztuje coś w granicach osiemdziesięciu złotych. Słuchajcie, to jest lekko śmieszne. No i wiem, zaczynam nadużywać słowa słuchajcie, słuchajcie, no ale wiecie, jak rozmawiam z wami, czy też do was, jak to niektórzy z was ujęli, no to czasami tak wychodzi, że yy, wiecie, że chciałbym coś wam przekazać i yy, no wychodzą z tego takie potworki językowe, które niekoniecznie są fajne do słuchania, a gdyby ktoś napisał z tego jakiś yy, stenogram, czy jak to się tam zwie, to by było jeszcze gorsze do czytania. Ale anyway, no kurczę, dodawanie, ja rozumiem dodawanie y, jakichś D L C w późniejszej wersji, ale ja sobie nie przypominam, żeby Assassin's Creed trójka w wersji na PlayStation trzy, powtarzam, wyszedł w edycji z, mm, z Jerzym Waszyngtonem, z tyranią króla, króla Waszyngtona, wyszedł w jakiś, wiecie, w jakimś paku, czy coś w tym stylu, że wiecie, że ta kampania byłaby w takiej cenie uzasadniona, że y, jednak gracz wolałby po raz drugi kupić daną grę, tylko po to, żeby mieć y, te dodatkowe kody do D L C, bo wyszłoby mu taniej, powiedzmy, bo takie czasami, y, że tak powiem, y, chłyty marketingowe są znane wśród, y, wśród twórców gier. No i nie oszukujmy się, y, często gęsto są wykorzystywane nawet przez tych, którzy y, krzyczą, że oj, takich nie, takich wiecie, takich chwytów nie stosują. Patrzcie na przykład Mojang, który po przejęciu, który jeszcze przed przejęciem przez Microsoft, kiedy wydawał wersję yy, nie pecetowe gry yy, swego Minecrafta, no to słuchajcie, co się okazywało. No okazywało się, że niestety, niestety za mnóstwo rzeczy trzeba zapłacić, pomimo że na przykład pecetowcy mają to za darmo. I to ja rozumiem, że wielu graczy to niestety do edycji konsolowych Minecrafta bardzo, ale to bardzo mm, zniechęciło. Ale ostatnio wyszła, słuchajcie, wersja, e, wersja na Wii U Minecrafta i powiem wam szczerze, że pomimo wielkiego potencjału, no szału nie ma. Jest to kolejna wersja y, konsolowa, która w tym wypadku w ogóle nie korzysta z dobrodziejstw Nintendo Wii U w postaci tego gamepada, tak? To, to jest kolejny Błąd, że tak powiem, po stronie wydawcy, tudzież osób, które tworzyły port danej gry, bo ja nie wierzę w to, że słuchajcie, Microsoft albo, albo, że tak powiem, Mojang, który zlecił stworzenie wersji konsolowej na Wii U, nie wiedzieli, że Wii U posiada gamepad z dotykowym ekranem, który można, kurde, wykorzystać. Ja wiem, że to jest tak dość trudne do zrozumienia, że konsola od Nintendo i w ogóle i w szczególe i że na tej konsoli są, jest takie coś, że konsola ma pada z dotykowym ekranem i ten pad w ogóle i w szczególe taki och i ach. No ale ludzie, mamy konsolę, która właśnie tym się szczyci, że e, tak bardzo stawia na te dotykowe elementy na tym gamepadzie, na ułatwianie rozgrywki, tudzież dodawanie po prostu, e, wiecie, mm, takiego, tych elementów gameplayowych, e, które rzeczywiście pod ten gamepad są wręcz przystosowane. I co? Minecraft, który słynie z tego, że najlepsza wersja jest na P C i akurat teraz skupiłem się na Minecrafcie właśnie z tego powodu, że wiecie, że to niedawno wyszło i y, trzeba tutaj, y, że tak powiem, y, wspomnieć chociaż o tym, raz na jakiś czas o jakichś nowo wychodzących grach wspomnieć. No i słuchajcie, no i dlaczego nie wykorzystano naprawdę stu procent tego potencjału Nintendo Wii U? To jest żenujące, że tak powiem, ponieważ wydawało mi się, że Mojang wraz z Microsoftem planują podbić, słuchajcie, rynki, wykorzystując właśnie no, Minecrafta, bo co to, co jest trudnego w tym, żeby zaimplementować, słuchajcie, obsługę tego gamepada? Nawet najprostsze kraftowanie, tworzenie jakichś rzeczy na tym gamepadzie, tym właśnie się szczyciła i tutaj trzeba przyznać, że właśnie nad tym ubolewam, kiedy przeportowano yy, biednego, jak on się nazywa, biednego yy, Zombie U na inne platformy, że to zostało wycięte, to znaczy obsługa gamepada. Słuchajcie, kraftowanie i tworzenie przedmiotów, to tak to powinienem powiedzieć bardziej po ludzku, bardziej po polsku. Yy, słuchajcie, wytwarzanie przedmiotów W... Oj, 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 to się źle skończy, właśnie. Chciałem powiedzieć, że to się bardzo źle skończy, jeżeli y, zacznę kombinować. Y, słuchajcie, no, wytwarzanie przedmiotów y, na gamepadzie Wii U było naprawdę, naprawdę y, bardzo ważnym elementem y, gameplayowym. No i co się okazuje? No i się okazuje, że ten element po przejściu na, wiecie, kiedy sportowano grę, ten element został całkowicie wycięty, no bo wiadomo, na pececie nie mamy gamepada od Wii U, więc trzeba było to w jakiś sposób zastąpić. No i okej, na pececie jeszcze to się dało, bo mamy myszkę i klawiaturę, dało się to w jakiś sposób, kurczę, wytłumaczyć, słuchajcie, i w jakiś sposób, nie wiem, e, zrobić, ale tego tak czy tak nie zrobiono, no bo przecież e, ciąć koszty trzeba, trzeba zrobić tą grę po taniości i trzeba wydać, że tak powiem, niepełny port danej gry, bo nie bylibyśmy sobą, gdyby, e, gdybyśmy wydali równie dobrą wersję e, właśnie jakiejś gry na inną konsolę, albo z jednej wersji nie wycięli czegoś i włożyli tego do drugiej, no bo tak jak w przypadku już wcześniej wspomnianego Assassin's Creed'a Brotherhood, no jaki był problem, żeby w wersji pecetowej, nie wiem, po jakimś czasie, kiedy ta ekskluzywność na yy, PlayStation yy, minie, co to był za problem, aby dodać tą misję, nawet w formie płatnego D L C, któremu oczywiście ja jestem yy, jak najbardziej przeciwny. Yy, Dodać tą misję z Kopernikiem w formie właśnie płatnego D L C, które można by było zagrać, bo podobno misja jest naprawdę przyjemna i bardzo fajna do rozgrywania. No i gracze pecetowi nigdy jej nie zobaczą, tak samo jak gracze na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Kupcie najlepiej wszystkie wersje danej gry. Tylko że te wersje nie różnią się między sobą aż tak bardzo, żeby to kupować. To nie jest tak jak w przeszłości, tak jak już wspominałem, Rayman dwa. Rayman dwa, który się różnił diametralnie, każda wersja Raymana dwa, która wychodziła. I kiedyś zapewne zobaczycie, o co mi chodzi, albo już może wiecie, o co chodzi, bo yy, nie wiem, bo widzieliście gdzieś, albo sami graliście w Raymana dwa na pececie, a potem na przykład graliście w Raymana dwa na yy, konsoli PlayStation jeden, albo nie wiem, na Dreamcastie, chociaż na Dreamcastie na Dreamcastie to ta wersja jest identyczna jak wersja P C, a tam jest minimalna różnica. Odblokowaliśmy kolejną kreaturkę tak przy okazji i jest to Kosmik. No i summa summarum, wszystko rozbija się o to, że mm, wszystko idzie ku temu, że wycinamy mnóstwo kontentu z danych gier i niestety, niestety albo robimy z niego płatne D L C, albo po prostu zapominamy i mówimy, że ta gra miała wyglądać w taki, a nie inny sposób. To nie jest droga, którą powinni twórcy gier iść, no ale niestety Nie za bardzo nic na to możemy zrobić, ale nie, chwila, możemy zrobić, bo jesteśmy konsumentami i możemy mówić, co nam się otwarcie nie podoba, a twórcy albo to usłyszą i będą to szanować, albo będą tracić po prostu graczy. Ja wiem, że można by było powiedzieć, nie gramy w gry od Ubisoftu. Nie da się grać we wszystkie gry, ale na przykład kiedy słyszymy, że taki Assassin's Creed, nie wiem, Unity jest strasznie zabugowany i twórcy yy, po prostu obijają się i nie chcą wydawać patchy, przecież wydają je, ale te patche tak naprawdę nie wnoszą jakichś, nie wiem, specjalnych y, dodatków, które mogłyby, y, wiecie, naprawić tą grę, no to co jest za sens kupowanie tej gry? I możemy to poka- pokazać. Nie kupujemy tej gry, bo chcemy, abyście wydali do niej patche. Twórca zaś widzi, hmm, nie chcą kupować tej gry, to może my ją spaczujemy, może ją naprawimy i tak dalej. Chociaż względem Ubisoftu to już jakiś czas temu przestało działać, ale, że tak powiem, to jest dyskusja na zupełnie inną okazję, bo jak na razie w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Fajnie by było, gdybyście go ocenili, napisali w komentarzu, dlaczego oceniliście w taki, a nie inny sposób. Poza tym zachęcam Was do komentowania. Ja Wasze wszystkie komentarze czytam w miarę swoich możliwości i staram się odpowiedzieć na zadane pytania, tudzież po prostu do sugestii, które podeślecie się zastosować w bliżej określonym lub nieokreślonym czasie. Więc cóż, to by było na tyle. Dzięki Wam za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie swoim znajomym przyjaciołom, trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!